Siemaneczko, z, z kabiny Zetora. Ostatnie prace polowe już praktycznie. Dzisiaj jeszcze trochę tam coś trzeba zaorać kawałek. Już z daleka widzę, że mokro, ale zobaczymy, co to będzie. Ja to dzisiaj Zetorem z trzyskibowym pługiem, bo tamten czteroskibowy już, już trochę przyzakonserwowany na zimę. Zostało jakieś do orania.
Niecały hektar.
No może nawet nie. Tu czterdzieści ary. czterdzieści ary. I tam troszeczkę po ziemniakach.
Ja jeszcze no, łowis.
No. Ty. No to... Tak się patrzę, czy to nie było siane tym striptinem, ale...
Chyba tak, bo rządki widać.
Kurwa, ale to słabe... Ale patrz pan. Czekaj pan, to chyba jeszcze raz przypierdolę, bo patrz, jak to płytko wyszło, nie? To było strasznie mokro.
No.
Dawaj pan tutaj.
Ja już wysiadłem, regulację zrobić.
Agregatem czy... Za... Weź agregatem to...
Może gdzie go?
No według tam. No, także tego. Kamerujesz pan tam? No, także myślę, nagram coś jeszcze. Kilka słów, no bo to już będzie ostatni film praktycznie z prac polowych, bo... Co będę nagrywał, jak sieję, przecież to jest cały czas to samo sianie, oranie, no to jeszcze myślę, dzisiaj trochę pogadam. Już? Podnieść do góry trochę? Jak mokro będzie strasznie, to się zaraz to rzucę i pojadę, nie?
Dobra, panie, dawaj.
Czym jak to będzie szło? I czy będzie szło?
Dobra, nagrywa się.
Czekaj pan.
Patrzcie pany, tak idzie robota. Dwa kroje talerzowe. Już teraz się ten pług nie zapycha. Się zapcha, to o, bardzo rzadko.
Już nie widzę, co będzie zaorane.
Kiedy?
Dobra, witamy tę robotę. <laughs> Kurwa. Mam brak słów.
No, chyba za ciężki jestem. Nie chcę iść. Jak widać, u nas susza. O, tak idzie. Czarny dym z ciągnika, z tłumika, ale tak ma być. Wszystko pod kontrolą. Ja mam buty terenowe, jak widać, o. Idealnie nadają się do chodzenia po takim terenie.
No już się kameruje.
Jakoś idzie. Troszkę mokro, ale idzie. Można było cienko trochę dać na, na odwór. Ciekawe, czy teraz bez dociążenia szedł.
Nie.
Nie szedłby, mówisz?
Tak to najlepiej. Już sprawdzałem.
Siebie tym traktorem wszystkie strony?
Co mówisz?
Żarty cały czas podnosi.
No ja wiem. Nie idzie się przyzwyczaić.
No pompa staje, teraz już pompa cały czas przyjeżdża. Pompa jak pompa, podnosi, nie?
No.
Pompa też cały czas daje olej, co i to szkodzi. Tam się załora. Chuj bo mówi, ale... Od miedzy było tylko ciężko przyjechać pierwszy raz. Woda stała.
No.
Tego dociążenia nie było. To źle było rączka nastawiona.
No teraz jak ja siadłem, pewnie do tego tak idzie.
Pewnie tak, dociążenie na kole.
Dociążenie.
To tak zapierdala prawie ponad dwadzieścia centymetrów.
Dobrze idziesz teraz.
Mokro, panie. Trójka idzie tylko gwizda. No. Nie ma tak silnik, kurwa, mieć zdrowy, kurwa, nie. Trójka, o, fabryka. O. Zbiera się powroty. Trzycylindrowy, kurwa. Tylko silnik Zicher, nie? Znaczy Zicher, no to już parę lat po remoncie, ale pompa wszystko zrobiona, kurwa.
A nie, tu zaraz będziesz cztery tysiące motogodzin remontu.
A niektóry weźmie, kurwa, to sześćdziesiąt czynę, kurwa.
Tam nie wjeżdżaj, bo tam zasiada.
Będzie olej, kurwa, codziennie doliwoł i powie, on nie ma siły na dwie skiby orać.
Litrę oleju dziennie wlewa.
No bukiet skrzyni tu też brał. Też z litra oleju dziennie, jak się urał cały dnia. Ale zrobiony, kurwa, jak trzeba. Jeszcze osiem tysięcy trzeba będzie kiedyś zrobić silnik. Ja przypuszczam, że on nie ma, kurwa, swojej mocy.
No oleju nie bierze.
Tak jakby się deszcz zbliżał, nie?
No.
A on się jak na glinie, kurde. Pewnie borowiny się tu zrobiły na tym polu.
Ej, to chyba to oranie nie ma sensu, mi się zdaje, patrz pan.
A, myślisz, że będzie suszej?
Może nie będzie kurwa takiego słońca, to się zbryli strasznie.
Dobrze będzie. Będzie wódka, będą śledzie.
Jeszcze można by belki trochę inaczej ustawić. Jak pieprzone kurczę koło, ale już nie, nie chcę, nie chcemy się wysiadać.
I... Dobrze lezie.
No. Taki ostatni filmik, kurde. A, filmik ostatni, ale z prac polowych mówię, coś tam się będzie dłubać w garażu jeszcze. Jeszcze to, że trzeba zrobić przednią oś, bo gdzieś ma trochę luzu. Oczywiście zaczną prace remontowe. Właśnie taka dolina i chyba... Fajne pole się szybko robi. <laughs> Jak czterdzieści ary. Ale patrz, taka glina się wyłoruje, nie?
Co mówisz?
Glina taka trochę, nie?
No.
Ja myślałem, że kiepska ziemia jest taka najgorsza. Teraz wapna podsypane, panie.
Będzie dziesięć tony z hektara.
No. Jako taką orka idzie. Tako idzie orka, o, pyk, pyk. Pokażę wam jeden patent. Czasami jest taka sytuacja, że w tych pługach trzyskibowych czy tam dwuskibowych to jest koło, nie? To koło dość blisko idzie do skiby tutaj, nie? Do korpusu. I tu, tutaj lubi się zapchać coś, nie? O, to jest pomysł. Dorobić sobie taki krój talerzowy w tym miejscu. Jak on już przetnie. Ten krój jest w tym roku założony. Kiedy on jest tutaj założony, to się jeszcze tutaj ani razu nie zapchało w tym pługu. No. Można było ten pług trochę wyżej tam na cięgle ustawić, ale już na taki kawałeczek to już pies go zdrapał, bo linia skiba idzie dość nisko. Ja się tu kawałek przejdę. Za tym polem mam ten. Rzepak rośnie. Rzepak rośnie siany swoim nasieniem w tym roku. Chyba Sherlockiem. <laughs> Bo już nie pamiętam, czy to był Sherlock, czy Birdy. Bo chciałem dwie odmiany i z jednego pola takiego ładniejszego wziąłem. Tak mi się wydaje, że to jest Sherlock, ale ręki uciąć za to bym nie dał. To jest striptilem siane, o. Na środku też co? Licho.
O. Hops. Trochę sportu nie zaszkodzi. <laughs> O. Tu jest właśnie rzepak siany swoim nasieniem. Gdzie mokro strasznie. Tam nie wiem, czy widać na kamerze, ale tam stoi woda. Po wschodził nad w miarę dobrze. Tu są takie miejsca nie wsnieży, ale nasiona są, prawda? Mokro tu było, dużo, strasznie zlał tu deszcz. I tu było zjeżdżone w poprzeczniaki. Tu gdzie traktor, traktor zjeździł, ja widzę. To to gorszy trochę jest, nie? Właśnie. Może za głęboko go trochę siałem, Holender jasny. A i, i teraz nie wiem właśnie. Można było trochę te płuce go posiać centymetr. Ogólnie jestem zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie po... jak przezimuje. Ha. <clears throat> No. Dobra. Także taki filmik dzisiaj. Jak już, jak już nagrywam, to mi się nagram coś. O, kto to tutaj chodził? I sarny pewnie się tu pasły. Jeszcze zaraz popasę tu. No. To od tych drzew tutaj, kurde. Od tych drzew to ja nie wiem. Zawsze coś kurwa źle rośnie. No. Dobra. Także ostatni film z prac polowych. Teraz jakieś roboty będą. Naprawy, remonty, jakieś konstrukcje. <laughs> Tu za przedniego chcę zrobić do, do osiem pięć. <clears throat> Albo jakiś uniwersalny zrobić, żeby tu i tu pasował. Przyczepiany jakiś. Nie wiem właśnie. Do osiemdziesiątki chcę zrobić właśnie tego tuza. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na siłownik jakiś tam. No jeden siłowniczek. <clears throat> Chcę sobie wał zrobić taki do przodu. Wał Packera. No to może... Pff. Jak ciągnik by miał, załóżmy... Załóżmy w za... Ile to tak obok będzie? Strasznie wieje. Jak ciągnik ma zaorane, załóżmy... Jest zaorane pole. I ciągnik z agregatem siewnym, załóżmy, z tyłu. I z przodu dać jakiś taki wał. Na tym tuzie. No nie wiem. Myślę, żeby tak przywałował ten ciągnik tym wałem, to lżej by miał, już się ten ciągnik miał i lżej jechać po tym. Tylko czy duży opór tego toczenia tego wału. Myślę, że myślę, że byłoby dobrze. No.
A mam takie duże, mam takie bojlery właśnie dwa. Dwumetrowe. Średnicę to mają, nie wiem jaką, <clears throat> pewnie ze czterdzieści. I zrobić z niego wał, z jednego wał pakera zrobić. Z drugiego też można, no. Także tak to idzie dzisiejsza robota. Myślałem, że to trzeba będzie tą robotę dzisiaj rzucać. Ale idzie. Na dociążeniu trochę pług może był, trochę tam gdzieś rdzy było i on opór stawiał inny. Teraz się już ładnie wytarł. I idzie robota. Jako tako, po japońsku. Dobra. To na razie, trzymajcie się. Do następnego odcinka.